Pierwszą sobotę miesiąca czerwca pragnę rozpocząć spotkanie z Niepokalaną i Jezusem od rachunku sumienia. Jaki to ma być rachunek sumienia? Rachunek sumienia z miłości. Gdy patrzę na Waszą miłość, Maryjo, Jezu, w moim sercu i umyśle pojawia się tylko jedno pytanie. Czy Ty mnie kochasz? Ze smutkiem w sercu, z umysłem świadomym wyznaję: Jezu, nie umiem Cię kochać. Maryjo, nie umiem Cię kochać. Dlaczego nie umiem Was kochać? W moim sercu, w moim umyśle jest jedna odpowiedź, bo jestem buntownikiem wobec woli Bożej. Wolą Ojca, Syna i Ducha Świętego jest miłość. Miłość cicha, pokorna, miłość miłosierna. Gdy patrzę na Ciebie, Maryjo, Twoje imię właściwie dla mnie oznacza miłość. Miłość cichą.
nie wykrzykującą wobec wszystkich, kim jesteś. Miłość pokorną, gdy całkowicie oddałaś się woli Bożej, gdy złożyłaś na kolanach Trójcy Świętej martwą wolę swoją, stałaś się najpokorniejszą z wszystkich stworzeń. Tak bardzo pokorna, że niespostrzegalna dla oczu ludzkich, miłosierna. Twoje życie było wypełnione czynieniem aktów miłości nieustannie. Każde Twoje uderzenie serca, Maryjo, to wyznanie, które brzmiało: kocham Cię, Jezu, kocham Cię, Ojcze, kocham Cię, Duchu Święty. Wszystko w Tobie, Mamo nasza, wypełnione jest miłością. Więc mój rachunek sumienia dzisiaj pokazuje mi jedno, że nie umiem kochać. Nie umiem kochać, ponieważ żyję według woli mojej. Zbuntowany, zbuntowana. Dlatego przychodzę dzisiaj, Maryjo, do Twego Syna, do sakramentu pojednania, by z rachunkiem sumienia z miłości wyznać wszystkie swoje grzechy, wszelkie braki miłości wobec Boga, wobec ludzi.
Maryjo, bądź w czasie mojego sakramentu pojednania blisko mnie i blisko tego kapłana, u którego będę się spowiadać. Obym we wszystkim był, była posłuszna temu, co powie kapłan, bo przez usta kapłana będzie do mnie mówił z ogromną miłością i czułością Twój Syn, Maryjo. I o to Cię proszę, aby słowa kapłana były wypełnione miłością i czułością do duszy mojej. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, miłującemu mnie i wam, bracia i siostry, że nie potrafię was kochać całym sercem, że nie umiem przebaczać, że szukam w wielu sytuacjach zysku i realizacji mojej woli. Przeto błagam Maryję, wszystkich aniołów i świętych, moich patronów z imienia, z bierzmowania, moich ulubionych świętych, tych świętych, których dane mi było poznać w moim, w moim życiu. Błagam wszystkich o wstawiennictwo, by ten sakrament pojednania był święty, by w tym sakramencie pojednania moja ludzka zła wola została zalana krwią Chrystusa. Wzywam was, wszyscy mieszkańcy nieba, błagając o wstawiennictwo, by ten sakrament pojednania był święty, zbawienny dla duszy mojej, pomocny w drodze ku domu Ojca.
Może i Tobie, bracie, siostro, pomoże tekst Luizy Piccarrety w tym rachunku sumienia. Niekończący się kocham Cię między Jezusem i Maryją. Rozmyślałam nad tym, jak królowa matka karmiła mlekiem dzieciątko Jezus. Powiedziałam do siebie, cóż zachodziło pomiędzy Przenajświętszą Mamą a malutkim Jezusem w owym akcie. W tym momencie poczułam, jak porusza się w moim wnętrzu i usłyszałam, jak mówi: Córko moja, kiedy ssałem mleko z piersi mojej ukochanej matki, wraz z mlekiem ssałem miłość jej serca. I było więcej miłości, którą ssałem, niż mleka. I jakbym w tym ssaniu słyszał, jak mówiła do mnie: Kocham Cię, kocham Cię, o synu. A ja powtarzałem do niej: kocham Cię, kocham Cię, o mamo. I nie byłem w tym sam. Ojciec i Duch Święty i całe stworzenie, aniołowie święci, gwiazdy, słońce, krople wody, rośliny, kwiaty, ziarenka piasku, wszystkie żywioły rozchodziły się w moim kocham Cię i powtarzały: kochamy Cię, kochamy Cię, o Matko naszego Boga, w miłości naszego Stwórcy. Moja matka widziała to wszystko i była tym zalana. Nie znalazła nawet małej przestrzeni, w której nie usłyszałaby, że ją kocham. Jej miłość pozostawała w tyle i prawie samotna, a ona powtarzała: kocham Cię, kocham Cię. Ale nigdy nie mogła mi dorównać, ponieważ miłość stworzenia ma swoje granice i swój czas.
Moja miłość jest niestworzona, nieskończona i wieczna. I tak dzieje się z każdą duszą, kiedy mówi, mówi do mnie: kocham Cię. Ja również powtarzam jej: kocham Cię. A wraz ze mną jest całe stworzenie, które ją kocha w mojej miłości. Och, gdyby tylko stworzenia zrozumiały, jak wielkie jest dobro i zaszczyt, które otrzymują, kiedy mówią mi zaledwie jedno: kocham Cię. Jedynie to by wystarczyło do tego, żeby Bóg tuż przy nich odpowiedział im z uwielbieniem: ja też Cię kocham. Bracie, siostro, Jezus czeka na wyznanie Twego serca. Kiedy ostatni raz całym sercem powiedziałeś Jemu: Jezu, kocham Cię? Ilekroć mówimy do Jezusa: kocham Cię, Jezu, On mówi do nas z miłością nieskończoną, niestworzoną, wieczną, że kocha, kocha każdego z nas. Spróbuj, bracie, siostro, teraz w obecności Niepokalanej powiedzieć Jezusowi, że Go kochasz. I pozwól Jemu na to, aby On w Twoim sercu powiedział do Ciebie, jak bardzo Cię kocha. Kocham Cię, Jezu.
Nigdy nie będę Cię kochał tak, jak Ty kochasz mnie, Jezu, ale szczerze, tu i teraz, tak jak potrafię. Wtulam się w serce Twoje, moim sercem i wyznaję. Kocham Cię, Jezu, słodyczy serca mego. Niech Duch Święty poprowadzi każdego z nas w tym spotkaniu naszych serc z sercem Jezusa. Przybądź, Duchu Święty. Niech miłość nasza do Jezusa, miłość Jezusa do nas przelewa się pomiędzy nami i Nim. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, bądź przy nas. Amen.
Daj mi siłę Twą, abym stał się bezsilny. Daj mi swoją moc, abym stał się łagodny. Daj mi mądrość swą, abym stał się prosty. Daj bogactwo Twe, abym stał się ubogi. Daj mi radość swą, bym potrafił się smucić. Daj sprawiedliwość Twą, bym potrafił nie walczyć.
Daj mi słowa Twe, abym umiał zamilknąć. Daj mi życie Twe, abym umiał umierać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż, szczególnie tym, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, Królowo Rodzin, módl się za nami, za wszystkimi rodzinami.